Dzień dobry Wam, kochani! Bardzo serdecznie Was witam na kanale. Jak słychać, moje gardło nawala. <laughs> Prawdopodobnie złapałam coś od mojej córeczki, która właśnie jest chora. A też tak się raczej normuje, ale tam coś nie teges. No i siada mi gardło i czuję się jak ziemniak i odrobinę wyglądam jak ziemniak. A mam dzisiaj spotkanie, w ogóle bardzo fajne spotkanie, bo ostatnio na moim Instagramie był taki konkurs, w którym można było wygrać zakupy ze mną i jeszcze pieniążki na te zakupy. Także no właśnie jadę się spotkać z jedną z Was i tak jakby nie wypada wyglądać jak ziemniak, więc stwierdziłam, że muszę się troszeczkę ogarnąć, postawić na nogi, umalować się. No i może przy okazji zrobimy po prostu małe Get Ready With Me, bo po prostu nie wiem, kiedy ostatnio było jakieś Get Ready With Me gadane, a po prostu tak mi brakuje nagrywania, że po prostu nie wyobrażacie sobie. Tak mi się chce po prostu usiąść, umalować, pogadać o głupotach, tak jak to kiedyś bywało na tym kanale, <clears throat> kiedy czasu było trochę więcej. Także dzisiaj po prostu będzie małe Get Ready With Me. Lecimy! Dobra, nie wiem, jak mam ustawić to lusterko, żeby mi tutaj wszystkiego nie zasłaniało, ale żeby się widzieć. Może teraz? Nie mam pojęcia. Chcę sobie kupić jakieś, wiecie co, lusterko, żeby ten tył był tutaj ładny, żeby to nie było takie lusterko, że wszystko tam będzie z nim widać, bo nie zawsze chcę, żeby wszystko było widać, ale żeby ten tył był po prostu ładny. Nie wiem, jak gdzieś widzieliście takie lustereczko, to dajcie mi bardzo, bardzo proszę znać. No i tak jak mówię, będziemy się malować, a żeby jakoś wyglądać. Ej, nie czuję się dzisiaj na 100%, ale to nic. W ogóle byłam ostatnio w Silesii w Katowicach, to jest takie centrum handlowe tu na Śląsku, dosyć spore. Ono było w ogóle budowane, jak ja byłam na studiach <clears throat> i tak mi się kojarzy ze studiami. No ale nieważne, nie o tym. Ale tam jest w ogóle stoisko Contigo. Wiem, że jest też Contigo takie normalne w Katowicach w innej galerii, ale tam na tym stoisku Contigo też są rzeczy z Glam Shopu. Ja do Glam Shopu mam taki stosunek odrobinę ambiwalentny, ale to jest temat na inny film. Zupełnie inny film. No ale tak skusiłam się i wzięłam sobie trzy cienie do powiek, których jeszcze nie otwierałam. Mam odcień Turbo Pigment Top Nude, cień welurowy ślubniak i cień matowy przydymiony brąz. I tak leżą, leżą, żebym ich użyła. Mam trochę więcej nowości, ale wszystko kurde zostało w domu. W ogóle ze śmiesznych rzeczy, jeszcze ostatnio byłam chyba w Action i spójrzcie na to. To jest taki set, to jest pędzel, chyba taki pędzel do podkładu, wiadomo, nie wiadomo do czego w sumie, taki dziwny pędzel. Mógłby być bardziej puchaty, byłby do bronzera. No nie wiem, nie wiem, jakiś taki. Ale fajne jest to, że z tej strony są cztery małe pędzelki. Ten nawet się wydaje fajny, ten taki do blendowania. Taki, myślę, że coś się będzie dało nim zrobić. Ten jest też taki niezły. Takie, Niezłe, nic szczególnego, ale wiecie, ile to mogło kosztować? 10 zł. I taki secik, muszę go przetestować, ale to może nie dzisiaj, bo muszę je umyć właśnie, wezmę je do domu i je umyję porządnie, bo ich nie umyłam jeszcze, a trochę się, nieco się brzydzę takich używać na twarzy. Dobra, lecimy. Wiecie co, jestem właśnie, to jest, już o tym mówiłam milion, milion razy. Oczywiście opisy do kosmetyków będą w opisie do filmu, a czy nazwy i linki, że jedyną rzeczą tutaj naprawdę, a czy oprócz obrabiania filmów, bo tego mi się nigdy nie chce robić jakby, ale drugą rzeczą, która mnie wkurza, to jest L'Oreal. Stary dobry nie używałam, w ogóle jest jeszcze zamknięty, nie otwarty. I jedyną jakby rzeczą, której tak naprawdę nie lubię w nagrywaniu filmów, to jest to, że muszę wyłączyć swoją muzykę, która leci gdzieś tam właśnie w tle. I teraz wiecie co, w tle miałam Nicka Cave'a, bo, a czy nie, że w sumie nie z tej przyczyny, ale jedną z przyczyn na pewno jest to, iż właśnie teraz w weekend był w Gliwicach koncert Nicka Cave'a, na który po prostu mi się udało pójść i jestem ukontentowana. Tym bardziej, iż w ogóle nie spodziewałam się, że pójdę. Koncert był w niedzielę i to był koncert, który był od 2 lat przekładany. On chyba w 2020 miał być po raz właśnie pierwszy, potem w zeszłym roku, no ale wiadomo, różne rzeczy, covidy, nie covidy. I dopiero właśnie teraz się odbył. Ja chciałam bardzo do niego iść, ale jakoś tak, wiecie, jakoś tak się nie składało, nie miałam z kim zostawić małej, a Damian akurat był wtedy w pracy, jakby do ostatniego momentu czekałam. No i okazało się, że akurat przypadkiem moja mama była w Gliwicach i tak ją trochę wyprosiłam i została z dzidzisiem i kupiłam po prostu w ostatnim momencie bilet. No i poszłam sobie na koncert. Fajnie, bo Gliwice są na tyle, znaczy ten stadion, to się nazywa Arena, na którym był ten koncert, jest stosunkowo nowy, ale jest też taki bardzo, bardzo nowoczesny. Nie jest taki duży jak, nie wiem, O2 w Londynie, także są trochę inne wrażenia. Ale i nagłośnienie i wszystko było jak najbardziej w porządku. No i fajnie, bo to jest jakby walking distance od tego, gdzie mieszkam. Ja mieszkam na rynku w Gliwicach, także dosyć urokliwie. Damian mnie tam zawiózł, po koncercie sobie wróciłam na nogach, chciałam wziąć Ubera, ale po prostu, jak można się było spodziewać, było, no nie dało się. <laughs> Nawet nie, że było dużo jakby czekania, tylko że się nie dało. Wywalało mi, że po prostu bardzo mi przykro, nie mamy dla pani samochodu dzisiaj, może jutro. Glossier, ukochany, najlepszy korektor. I no, także wróciłam sobie potem na nogach, także wszystko tu się odbyło fajnie. I w ogóle wiecie co, jest taki fajny klimat po takich właśnie wydarzeniach, typu, nie wiem, jakieś koncerty, jakieś coś takiego, jak coś się kończy właśnie, nie wiem, w środku nocy, jest tak pełno ludzi, ale miasto żyje i wszyscy, którzy idą, są jakby połączeni tym jednym wydarzeniem, tym jakby przeżyciem. Fajne to jest, lubię wtedy słuchać, o czym ludzie rozmawiają, co mówią i takie to jest, nie wiem, łączące.
Jakby ludzi w całość, no nie? W ogóle fajna sprawa, czy tak ciekawa, no bo Nick Cave w ogóle nie miałam pojęcia, mówię duże w ogóle dzisiaj, ale dlatego, że jestem chora chyba. Nie miałam pojęcia, że on już ma 64 lata, po prostu nie wiedziałam. No wiedziałam, że tak może koło 45, 50, ale właśnie sprawdziłam z ciekawości po koncercie i ma 64 lata. W życiu byście nie powiedzieli. Po prostu w życiu. Dynamit, energia, po prostu jakieś szaleństwo. Nick Cave to jest jeden z tych smutnych panów, którzy piszą smutne piosenki i je grają, wykonują. Smutne, mówię tak troszeczkę się podśmiechując, ale on akurat życiorys dosyć smutny ma, też w ostatnich latach stracił dwójkę synów, jakby to w ogóle te zdarzenia nie były ze sobą powiązane, ale teraz w tym roku i ostatnio też wcześniej jeden z jego synów bliźniaków zginął dosyć tragicznie, bo oni mieszkali, bądź też, nie wiem, czy się chyba wyprowadzili się z Brighton w Anglii, tam są takie klify i oni z Susie Cave ze swoją żoną, która jest właścicielką marki The Vampire's Wife modowej, bardzo fajne zresztą sukienki, to tutaj milion razy mówiłam, mieli bliźniaków, chłopców nastoletnich i jeden z nich prawdopodobnie pod wpływem jakichś narkotyków po prostu spadł z tego klifu. Także bardzo, no wiadomo, że nie fajnie. Mówi, że nie fajnie o takim czymś, to jest trochę żałosne w sumie, nie? No ale... Także to jest jeden z tych smutnych panów, który pisze smutne piosenki, ale też jego życiorys jest dosyć taki przepełniony melancholią, gdzieś tam smutkiem. I oprócz tego, że ja się nastawiałam na te smutne piosenki, bo kocham smutne piosenki, to było tyle dynamitu, tyle po prostu... O, tyle po prostu szaleństwa, energii takiej dzikiej. Pierwszy raz widziałam coś takiego, wiecie co, żeby w ogóle artysta, wiecie, jak normalnie jest scena i w ogóle, i potem są ludzie i są barierki normalnie i on miał wzdłuż tych barierek miał normalnie wybieg zrobiony i on zamiast stać na scenie, on cały czas stał na tych barierkach, a właściwie on wisiał, on leżał w ludziach non-stop z mikrofonem w ręce i on w pozycji poziomej albo na tyle pochylonej cały czas śpiewał, a ci ludzie go ciągnęli, wiecie, za nogawki, za ręce, tu, coś tam. I non-stop, 2,5 godziny, bo koncert trwał 2,5 godziny, był dwa razy bis. Znaczy jeden bis był przewidywany, ale drugi chyba nie był przewidywany, także bardzo, bardzo fajnie. Zdziwiłam się, że właśnie nie było totalnie pełno na tym koncercie. Tak mówię, kupiłam bilety w dniu koncertu i jeszcze było dosyć sporo miejsc. Na płycie było, no tak może 3/4 płyty było zapełnione, widziałam, że tam było dosyć sporo miejsca. I rzeczywiście jak się stało w tej kolejce na koncert, to <clears throat> widać było, że średnia wieku była odrobinę wyższa. Właśnie jak mówiłam mamie, no dużo było siwizny po prostu w kolejkach. Także to było takie, no takie, jakby to powiedzieć, nie wiem, czułam się dobrze wśród tej siwizny, co może świadczyć o tym, że jestem po prostu już odrobinę starym człowiekiem. <clears throat> Wiecie co, zrobię sobie najpierw usta, bo mam ochotę na trochę pomarańczu. Dzisiaj jestem w takiej sukience Ni to sukienka, ni to żakiet, takie coś, wiecie, ten, taka... Ona jest taka krótka dotąd. I jest taka intensywnie pomarańczowa i jakoś dobrze się ostatnio czuję w tym pomarańczu. Jakoś tak mnie doładowuje energetycznie, także nie, to nie jest ta szminka. Także chcę sobie wziąć moją Geraldine z Narsa, przepiękny pomarańczowo-czerwony odcień. I jakby do tej szminki tu dopasować resztę makijażu, bo przy tak mocnych ustach albo przy bardzo mocnym oku jednak lubię mieć to najpierw nałożone, a potem dopiero dopasowywać resztę. Także najpierw sobie zrobię usta. <clears throat> Dobra, mam. Bardzo, tak. O ten kolor mi dzisiaj chodziło, o tę dawkę energii. Rozpakuję sobie, wiecie co, te cienie z Glam Shopu w międzyczasie. To jest przedymiony brąz i pamiętam, że jak go zeswatchowałam, to się zdziwiłam, że bardzo fajny taki przyjemnie chłodny brązik. Już sobie tu próbuję odpakować. No, także ten Nick Cave, powiem Wam naprawdę, no niesamowita, niesamowita energia. W ogóle 64 lata, jakim cudem, nie? W ogóle szczupły, wysoki, w eleganckim garniturze zawsze. Ale to nie przeszkadza mu po prostu w byciu mega, mega, mega rock'n'rollowcem. Dobra, to jest ten przydymiony brąz. O, to jest taki, no bardzo piękny jest ten kolor. Bardzo piękny. Pigment też się wydaje jakby taki bardzo porządny. Bardzo mi się podoba. Potem weźmiemy sobie Turbo Pigment Top Nude. Już to otworzę sobie. No i w związku z tym, że właśnie ten Nick Cave, to po prostu na tapecie Nick Cave i leci mi Nick Cave i sobie po prostu i sobie dawkuję tego Nicka Cave'a. No naprawdę, no coś pięknego. O! Jest. Tak wygląda. A! Wypadł mi i się rozwalił. Wypadł mi i się rozwalił. Może da się to jakoś w całość zebrać? Nie mam pojęcia. Po prostu dzięki. Dzięki świecie. No nieważne. Weźmiemy kolejny. To jest ten ślubniak. Zaraz spróbuję go pozbierać. Wiecie co, tego zeswatchuję. Może tego. Tak, żeby mi nie wypadł, byłoby fajnie. <laughs> O Boże. Tak to jest, jak się jest ziemniakiem czasami, wiecie. O, ładnie wygląda. O, to jest ten. Tak wygląda tutaj. No, dużo błysku.
Takiego ciepłego, złoto, pomarańcz, morelka, odrobinę różu tam jest. Takiego czegoś mi się chciało właśnie z odrobiną różu, takiego multi jakiegoś śmiesznego. Dobra, pozbieram to i spróbuję zeswatchować. Pozbierałam to, wiecie co? Tak wygląda swatch. Nie wiem, czy to w ogóle będzie do uchwycenia. Ale taka właściwie przeźroczysta baza i on jest jak taki bardzo błyszczący, bardzo ładny toper. Na żywo jest troszeczkę bardziej cielisto-morelowy. Wiecie co, mam zrobioną tą, jak to się nazywa? Podkręcenie rzęs i one wyglądają tak fajnie, że ja w ogóle ostatnio nie maluję oczu, nie używam tuszu do rzęs i się odzwyczaiłam w ogóle od mocniejszego makijażu oka. Dlatego przemyślę, czy coś w ogóle na te oczy dawać. Zrobię sobie brwi mydełkiem, bo nie wzięłam mojej maskary, a jestem ostatnio przyzwyczajona do maskary. No ale zrobimy sobie mydełkiem, którego nie jestem największą fanką, no bo jednak to mydełko zawsze na tych brwiach trochę jest widoczne i trochę mnie to wkurza, ale powiem Wam naprawdę, jeżeli nie mieliście bądź nie miałyście nigdy tej trwałej na rzęsy, mega Wam polecam. Ja robiłam tutaj w Gliwicach. Zostawiam Wam namiary na dziewczynę, jej profil się nazywa Ann Lashes na Instagramie. Bosko. Ja miałam kilka razy robiłam tą laminację, ale jednak zazwyczaj jest tak, że ten skręt coś nie do końca mi pasuje, że za bardzo mi gdzieś tam uderza w powiekę czy coś takiego, a tutaj po prostu jest dobrany idealnie. Jestem w tym momencie już, wiecie co, 2 tygodnie po zabiegu, dokładnie 2 tygodnie i wyglądają idealnie. Bardzo, bardzo fajne. To po prostu jak trwała, po prostu jak trwała na rzęsy, nakłada się jakby takie wałeczki, potem taki preparat utrwalający, o, teraz Wam pokażę, to są po prostu moje rzęsy. Potem jest preparat właśnie utrwalający i one się trzymają. Na to jest potem taka czarna farbka, u mnie była nałożona, no i efekt zupełnie mi wystarczy, wygląda to super i nie ma tej, wiecie co, tej całej upierdliwości, która jest przy rzęsach przedłużanych 1 do 1, bo tam jednak to wszystko potem jest trochę upierdliwe. Wiecie, nie można potrzeć oka, nie można oka zmyć czymś bardziej tłustym, no jest to wkurzające. Teraz mam taką L'Orealowską pomadę. Mam też iść właśnie jutro na laminację brwi. Zobaczę, bo też tak jak wiecie, też bardzo często zależy u kogo było wykonane. U mnie ta laminacja brwi jest ok, natomiast laminacja brwi, ona robi to, że te brwi są potem takie dosyć miękkie, co nie do końca jest jakby moim problemem jakby, bo ja nie mam bardzo jakby niesfornych, krzaczastych brwi, także nie wiem. Spróbuję jeszcze jutro zrobić właśnie tą laminację. Zobaczymy, jak się będę z tym czuła, ale ta henna na rzęsy to po prostu jest to. Ja wiem, że pomalowanie rzęs to nie jest dużo, ale u mnie to jednak jest oszczędność czasu przy maluszku, że nie muszę ich malować i przede wszystkim, że nie muszę tych rzęs potem zmywać, jakby to zmywanie jest dla mnie jakby, nie wiem, wkurzające, problematyczne. No w tym momencie jestem w takim etapie mojego życia, że każda sekunda rzeczywiście się liczy i te sekundy są dla mnie bardzo cenne. Wezmę sobie może trochę tego przydymionego brązu i spróbuję sobie dać go troszkę w załamanie powieki. No, to jest chyba tyle makijażu oka, ile ja potrzebuję obecnie. Chyba więcej nie chcę nawet, powiem Wam szczerze, i czuję się z tym dobrze. Dołożyłabym sobie tych cieni, ale czuję się za dobrze z tym, co mam. Wybaczcie, zrobimy je w jakimś następnym może filmie. Albo dobra, wezmę trochę, wiecie co, ten Turbo Pigment, on się będzie za bardzo błyszczał na mnie dzisiaj, ale tego ślubniaka może troszkę wezmę. Boję się ich teraz przechylać, że mi wypadną. Wezmę go sobie, dam takim precyzyjnym pędzelkiem tutaj na środek tylko, nad moją tęczówką. Trochę palcem klepię górę. Tak tylko, żeby coś tam się działo właśnie nad samą tęczówką. On jest też w takich ciepłych barwach odrobiny, a czy pomarańczowo z różowym jest pomieszany i ze złotym, dlatego z tym pomarańczem się będzie fajnie komponował, ale nie chcę, wiecie, takiego efektu ciężkiego, ciężkiego makijażu jakoś. To w ogóle nie jest mój vibe ostatnio, także tak. I co? Jeszcze sobie trochę wezmę błyszczącego bronzera, to akurat jest z Beauty Pie, żeby to całość była taka ciepła, ocieplona, słoneczna, letnia. Dobra, i to jest, wiecie co, chyba całość make-upu, bo czuję się w tym momencie optymalnie. Są te mocne usta, ale reszta nie jest taka ani za mocna, ani za lekka. Jakby jest ten makijaż, ale on nie przygasza i w ogóle, i w ogóle. I też to są moje ulubione włosy ostatnio, ale na nie mam inny hack. To są właściwie włosy prawie że totalnie naturalna moja struktura, tylko że podbite w określony, w konkretny sposób. Ale to, trzymajcie kciuki, kciuki, żebym tam dzisiaj nie zemdlała na tych zakupach. Bardzo się cieszę na spotkanie z Tobą, moja widzko, z którą się właśnie dzisiaj będę widzieć. I mam nadzieję, że uda nam się jakąś relację wrzucić na Instagram, także jakiś post może się pojawi, także zapraszam na mój Instagram. I co? Tak jak mówię, wszystkie opisy, wszystko będzie pod filmem. Jakieś piosenki Nicka Cave'a Wam podlinkuję, jeżeli ktoś lubi smutnych panów albo bardziej rock'n'rollowych panów. I co? I spadam. Dziękuję za oglądanie, dziękuję, że jesteście i do zobaczenia znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!